W Starej Białej dożynki gminne dwa tysiące dwadzieścia pięć przeszły już do historii. Każdy znalazł coś dla siebie, a atrakcji nie brakowało. Dożynki tradycyjnie rozpoczęły się od mszy świętej w kościele w Starej Białej. W tym roku gospodarzami dożynek była Stara Biała, a starostami Aleksandra i Jarosław Nowakowscy. Podczas mszy dziękowano Bogu za plony, poświęcono dożynkowy wieniec i dzielono się chlebem. W nabożeństwie uczestniczyły poczty sztandarowe jednostek O S P ze Starej Białej, Kamionek i Dziarnowa, a o oprawę muzyczną zadbała Gminna Orkiestra Dęta. I to ona szła na czele dożynkowego korowodu, który po zakończeniu mszy przemaszerował na teren szkółek. Tam pierwszym punktem imprezy było oficjalne otwarcie dożynek. Były podziękowania dla rolników za ich ciężką i odpowiedzialną pracę.
Gmina jest w zasadzie typową gminą wiejską, gdzie rolnictwo jest bardzo istotnym takim elementem naszej gospodarki, także no nie wyobrażam sobie, żeby po prostu nie organizować takiej imprezy pod, pod nazwą Dożynki, żeby po prostu no, tutaj, że tak powiem, podziękować rolnikom za ich, za ich pracę, no ale też podkreślić wagę rolnictwa, czy całego tego problemu z sektora żywieniowego dla, dla nie tylko gminy, ale całego, całego kraju, żeby też ci mieszkańcy, którzy się już ze wsią do końca nie utożsamiają, utrzymują się zupełnie z innych źródeł, żeby też byli świadomi po prostu, że ten chleb, który kupujemy w sklepie, to nie jest taki wytwór, że, że, że jest po prostu, tylko że to jest no, po, poparte bardzo ciężką i wytężoną pracą.
Później proboszczowie parafii poświęcili dożynkowe chleby i zboże, które każdy chętny mógł zabrać ze sobą. Kolejnym punktem części oficjalnej było dzielenie się chlebem.
To jest przepiękna tradycja, że nie dość, że cieszymy się oczywiście tymi plonami, ale przede wszystkim dziękujemy wszystkim rolnikom, sadownikom za trud włożony w to, że możemy cieszyć się tymi zbiorami, że przede wszystkim możemy cieszyć się polskimi zbiorami, polskimi owocami, polskimi warzywami, polskim chlebem, który jest produkowany w dużej mierze dzięki naszym lokalnym rolnikom i z tego się cieszymy.
Dożynki to ważny czas nie tylko dla rolników, podkreślał przewodniczący Rady Powiatu.
Przede wszystkim to jest święto dziękczynienia. Jest to podziękowanie za to, że po prostu rolnicy wykonali swoje zadanie, że zrobili to, co do nich należy, a Pan Bóg pobłogosławił. Jest dobry plon, jest ta satysfakcja, że te plony, które uzyskali, Po prostu rolnicy społeczeństwo wyżywią.
Tradycją w Starej Białej podczas dożynek jest nie tylko dzielenie chlebem, ale również wspólne świętowanie.
Czy pada, czy nie pada, rolnik musi wyjść i swoje zrobić, więc jest to niewątpliwie trud, wyzwanie. No, wymaga wytrwałości i takiego, no, takiej pokory, bym powiedziała, praca, praca rolnika.
Ważnym elementem tego świętowania były występy artystyczne. Zaprezentowała się Gminna Orkiestra Dęta, która wróciła z Indonezji z kolejnymi medalami. Ich występ tradycyjnie wzbudził aplauz wśród publiczności. Na scenie pojawiły się również wilczki z Bractwa Harcerskiej Bandery. Zwieńczeniem tej części były taneczne popisy grup z zespołu tanecznego Tulip.
Ja na nic więcej nie liczę, od krańca świata do krańca. My ladies, my girls, we made it. Make sure they never forget it. Let's get it.
Kolejnym punktem dożynek był koncert zespołu Dikanda, polskiego zespołu grającego folk. Nie tylko na scenie działo się wiele. Dla najmłodszych przygotowano dmuchańce, eurobungee czy symulator jazdy na byku. Była również strefa Orlen Energia Jutra.
Od momentu, kiedy Orlen tutaj na naszym terenie bardzo mocno inwestuje właśnie w postaci tej nowej instalacji, no to tutaj ta współpraca się, tak powiem, bardzo zacieśniła. No i cieszymy się, bo to jakieś tam rzeczy takie dla, szczególnie dla młodego pokolenia bardzo, bardzo interesujące. W tym roku jest to ta energia, energia odnawialna.
W strefie Orlenu można było samodzielnie między innymi wykonać wiatraczek, zdobyć nagrody w konkursach albo wziąć udział w różnych doświadczeniach.
No mi się tutaj podoba. Ym, jeszcze nie byłem na wielu atrakcjach, ale jest całkiem spoczko.
A co do tej pory udało Ci się odwiedzić tutaj?
Ym, robiłem wiatrak, skakałem na dmuchańcu i wygrałem tam takiego misia.
Oczywiście, już drugi wiatrak robi, bo tak mi się spodobał ten wiatraki, że skusił mnie na ten drugi wiatrak. Młodzież się niech uczy, bo to jest przyszłość, można powiedzieć, młodzieży.
On na nas to już, a on musi się uczyć, od cze- z czego zrobić tanio prąd i nie zatruwać środowiska, można powiedzieć.
Nie zabrakło również gastronomicznych stoisk, w tym tych przygotowanych przez koła gospodyń wiejskich z Bronowa Zalesia, Kobiernik czy Nowego Bronowa.
My jak co roku bierzemy udział w dożynkach gminnych w Starej Białej. W tym roku serwujemy żurek, kluseczki ziemniaczane z, z, ze skwarkami i serkiem i oczywiście klasycznie bigos, pajda z, ze smalcem i z ogórkiem, no i ciasta, słodkości, napoje lemoniady.
Chcemy po prostu dla tych gospodarzy, e, ugotowałyśmy e, smaczne potrawy e, i chcemy jak najlepiej ugościć gości, przybyłych nawet z naszych sąsiednich gmin.
Wszystkich uczestników dożynek witały pokaźnych rozmiarów słomiane figury gospodarza i gospodyni. To inicjatywa O S P Dziarnowo i powstającego K G W Cytrynki z Dziarnowa. Niedzielne świętowanie to nie jedyny punkt tegorocznych dożynek. Dzień wcześniej wstępem do zabawy był seans filmowy w kinie letnim. Tu nawet kapryśna aura nie przeszkodziła w projekcji filmu Borynowe Dożynki.